Że są nowi pielgrzymi, więc bardzo serdecznie Was witam. Witamy! Po zapachu, bo jest takie poczucie świeżości większe, nie? Jeszcze nie szli. Tak. Więcej ludzi, a więcej świeżości. Tak. Niektórzy dołączyli. No, o. Dobra. Pamiętajcie, żeby się zapisać, nie? Tak? No.
Dzień dobry pielgrzymko, dzień trzeci.
O, entuzjazm.
W studiu przybył oraz goście specjalni Daniel Trocholepszy i Dagmara Starosta.
I Karol Jaroń. Starosta? Nie górna.
Nie wiem. Na początek garść wiadomości ze świata. Szacowana przez MRPIPS stopa bezrobocia zarejestrowanego w maju bieżącego roku wyniosła 5,4% i było o 0,7% niższa niż rok temu, poinformowała w czwartek minister rodziny, pracy i polityki społecznej Bożena Borys. Szopa też. Jest to najniższa stopa <laughs> bezrobocia od września 90 roku. Bezrobotnych z naszej grupy zapraszamy do pracy w studiu, w przenoszeniu krzyża, tablicy, flag czy tub. Papież Franciszek zaapelował w niedzielę do Polaków i Litwinów o umocnienie łączących ich więzi. Apel wystosował przed modlitwą Regina Coeli w Watykanie Celi, gdy nawiązał do sobotniej ceremonii dziękczynnej w Krakowie za beatyfikację Michała Giedroycia.
Celi. Celi. Giedroycia. Giedroycia, no dobra.
Sport. Argentyna wygrywa mecz o trzecie miejsce Copa America. Messi z czerwoną kartką. Wynik z Chile 2-1. Lider zwycięskiego zespołu Lionel Messi został po raz drugi w karierze ukarany czerwoną kartką. Lech Poznań zwycięża mecz kontrolny z duńskim Midtjylland 2-1. Bramki dla Kolejorza na stadionie Lech Poznań zdobyli Wolodymyr Kostewicz oraz Darko Jevtić.
Lech! Lech!
Lechici inaugurują rozgrywki PKO Ekstraklasy 20 lipca meczem z mistrzem Polski Piastem w Gliwicach.
Mówię.
I kilka faktów tutaj dla pielgrzymów. Jak wiecie, zostało nam 9 dni, co oznacza jakieś około 230 km, co daje 3360 minut marszu, statystycznie 4 do 8 bombli, 4 odciski, 14 asfaltówek i 22 położenia nosa. Oczywiście to są przeliczenia na dobę, na osobę. Także jak widzicie, jeszcze trochę i już jesteśmy u celu.
Informacja od naszego gościa specjalnego, księdza Daniela Trocholepszego.
Wczoraj podczas noclegu poznańskiej pieszej pielgrzymki na Jasną Górę w Krzywiniu doszło do przykrego incydentu. Oto jeden z pielgrzymów, idąc na nocleg, zabrał jeden bagaż. Po krótkiej chwili okazało się, że ten bagaż należał do księdza przewodnika. Z ust księdza przewodnika słyszano kilka soczystych, siarczystych słów. Na przykład: ojejku kochany,
Motyla noga.
motyla noga, co ja teraz zrobię? Mój Boże. I wywalę go. Pójdzie do 16. Na kolanach. No, bagaż się dosyć szybko znalazł. Pierwsza osoba, do której zadzwonił ksiądz przewodnik, okazała się <laughs> szczęśliwym posiadaczem bagażu księdza przewodnika, więc sytuacja się dosyć szybko rozwiązała. Ksiądz przewodnik w wyniku całej sytuacji stracił kilka włosów na swoim czole, już i tak ubogim we włosy. No. I to jest wszystko prawda. Nie wiem, czy to nie są jaja.
Taka jest prawda pielgrzymki.
To jest prawda. No. Taka uwaga, słuchajcie, no to się zdarza czasami na pielgrzymce, ale nigdy się nie zdarzy, żeby przewodnikowi, ale zdarza się może na pierwszy raz. Więc patrzcie, jak bierzecie ten bagaż, no. Ja też może komuś kiedyś wezmę, co tam. Gdyby się tak zdarzyło, to trzeba oczywiście czym prędzej albo do mnie zadzwonić, albo po prostu udać się na miejsce, gdzie te bagaże były rozdawane i tyle, nie? Nie daj Boże, żeby z tym nie swoim bagażem nocować. No bo to by było...
Albo próbować przymierzać sutannę.
Próbować przymierzać to, co tam ja mam w środku. Nie mam sutanny drugiej do spania. Koloratki tam miałem, ewentualnie koszulę, a nie tą sutannę. Ja nie śpię w sutannę.
Nostra sama. A szlafmyca?
Druga informacja. Otóż dzisiaj o poranku grupa 21 w demokratycznym głosowaniu w systemie białoruskim, demokracji białoruskiej, zdecydowała, że intencją szczegółową będzie modlitwa za chorych, a tak przed chwilą się okazało, że i tak ona taka jest dzisiaj, więc wybraliście. No, Bóg tak chciał. Deus vult, jak to mówią krzyżacy.
Tak, może bo. Dobrze wybraliście dzisiaj, w takim razie się modlimy za chorych jak najbardziej. Dobrze, co tu dalej? Warto ludu Bożego słuchać, tak? To jest informacja z kolei dla kleru, tak zwanego. Przecież, no dobra.
Teraz szybka informacja pogodowa. Dzisiaj w porywach do 21 stopni, ma być wiecznie, ale jak sprawdzałam pogodę jeszcze chwilę wcześniej, o tej godzinie teraz miało być około 17-18 stopni i pochmurnie, także jak widać ta pogoda ni w ząb się nie sprawdza.
Teraz zapraszamy na naszą kanapę Dagmarę Górną, która z zawodu jest osteopatą.
Dagmaro, usiądź sobie wygodnie.
Przepraszam, starostę nawet też.
O, dobra, chwilę.
Dagmaro, powiedz nam, co należy robić ze swoimi nogami ciężkimi, schorowanymi po całym dniu pielgrzymki? Należy rozciągać, myć, nie wiem. Może nie myć.
No, przede wszystkim najpierw warto swoich współbraci i współsiostry z noclegu zapytać o stan zapachowy, bo po zapachu warto ocenić stan właśnie stóp. No, czasami po prostu zapach sugeruje amputację, dlatego warto tutaj zasięgnąć porady.
Jak je konserwować w takim razie? Balsamować?
No na pewno tutaj przydatna jest woda. Warto też być wyposażonym w igły. Ewentualnie właśnie, znaczy na pewno to byłoby warto, może niekoniecznie nawet mydło, ale po prostu jakiś środek odkażający, żeby najpierw zdezynfekować taką stopę i po prostu potem bąble sobie poprzekuwać. To jest przynajmniej moja praktyka. Każdy chyba z pątników, który pielgrzymuje, ma jakieś własne doświadczenia. Z mojej perspektywy, która wczoraj przebijałam bąbla z krwią, po prostu warto jest go przebić i pozwolić, by w nocy sobie ta skóra tam ładnie zaschła. No i dzień później już wszystko elegancko działa.
A mięśniowo tak to byś zaleciła po ciężkim dniu, a przed kolejnym ciężkim dniem rozciągać, nie rozciągać.
Myślę, że po prostu nie ma co się tutaj dać zwariować. Warto te nogi po prostu jak już jest naprawdę dramatycznie, zwłaszcza jakaś opuchlizna skwiera, to po prostu warto spać na przykład z nogami powyżej serca.
Spacer jak spacer.
To no, może być bardzo trudne czasami do wykonania, ale <laughs> chodzi o coś takiego, żeby po prostu unieść sobie nogi, jakąś poduszkę podłożyć, albo jak to jest możliwe, nawet plecak, i żeby te nogi były troszeczkę wyżej. To będzie po prostu wspomagało powrót żylny i wtedy będzie mniej opuchnięcia na pewno ran.
Powrót żylny to słowo klucz na dzień trzeci. Pozdrawiam serdecznie, życzymy miłego pielgrzymowania.
I na koniec tutaj żart niewymagany jest śmianie się, aczkolwiek Jak to lubi.
Wzajem.
Nauczycielka pyta się dzieci w klasie, gdzie mieszka Bóg? Jasiu się zgłasza, znowu Jasiu. Jasiu się zgłasza i mówi, w łazience. Nauczycielka pyta, Jasiu, dlaczego w łazience? Skąd ty to wiesz? Jasiu na to, tatuś zawsze krzyczy rano, o mój Boże, wyłaź wreszcie z tej łazienki. Dziękujemy bardzo.
Tym miłym akcentem żegnałem Państwa Dagmara Starosta
Karol Jaronin.
oraz Maria Przybył. Mamy jeszcze takie słowa zakulisowe.
Ja chciałem podziękować księdzu przewodnikowi, że nie usunął z grupy tej osoby od walizki, ponieważ tą właśnie inteligentną osobą byłem ja.
Ktoś chce coś wtrącić.
Ale zmieściłeś się w koszulę koloratkę?
Brawo dla Kuby!
Koloratkę się nie zmieściłem. Pozdrawiam serdecznie księdza przewodnika.
A to było opatrznościowe, tylko wam powiem jeszcze, bo już później wkurzony, godzina minęła, nie mam bagażu, śmierdzę, kolację zjadłem i co teraz, nie? I mówię, dobra, to zadzwonię, bo na tej sali dużo ludzi spało, może ktoś z tej sali, dużo ludzi, to jest prawdopodobieństwo dosyć spore. Zadzwonię, może Kuba Unold tam spał. Pierwszy, dzwonię do niego. Kuba, gdzie śpisz? Kuba nie spał na tej sali, się okazało, mówi, że śpi gdzieś u ludzi. No dobra, ale jak już się do ciebie zadzwoniłem, to Kuba, sprawdźcie tam, bo może ktoś z was wziął nie swój bagaż, bo ja nie mam. No dobra.
O to tak.
Kuba za chwilę odzwania.
I to z naszej perspektywy wyglądało tak, że Kuba mówi, ktoś wziął księdzu przewodnikowi walizkę i schodzi ze schodów, idzie sobie pomału krokiem, szlachetnie, schodzi, patrzy
A ja tam siedzę i śmierdzę, a on sobie powoli schodzi.
patrzy sobie na walizkę i mówi tak klasycznie, to ja.
Umyty!
Po czym zadzwonił do księdza przewodnika i pierwsze słowa były, to ja. Także spokój był zachowany.
Ja się w sumie ucieszyłem, że dalej nie muszę dzwonić i szukać, że się tak szybko to znalazło i wyjaśniło po pierwszym telefonie.
Całe szczęście dla nas.
Pan Bóg czuwa nad nami, tak. No. I wiecie, naraz mi cała złość minęła, bo naprawdę chciałem wywalić. Nie, nie zrobiłbym tego, ale ja tak mam, że takie mam naraz emocje niepotrzebne, no więc... No. Nie, Kuba? Nie. Ale wezmę ci raz taki bagaż, zobacz. Dobrze, to teraz może godzinki. Ludu mój Boży, pielgrzymko moja, ty kochana, teraz zamilczcie już.
To my byśmy poprosiły jedną siostrę do godzinek.
Zanim godzinki, krótki spacerek po
Jedną chętną siostrę do
Tak jest.
grupie może zdążymy.
godzinek. O, już jest siostra.
Wyruszyliśmy z Krzywinia.
Po mszy w Krzywiniu, owocny czas, pięknie
Więc
Owocny czas.
zaczęta niedziela,
wyciszamy się teraz.
Piękny nocleg.
Po godzinkach będzie konferencja króciutka księdza Łukasza
trochę wieje, trochę słoneczka.
Pogoda bez zmian, bardzo dobra.
Łukasika, ojca duchownego naszej pielgrzymki.
Fantastycznie się idzie, także widzimy się po południu, może przed południem, po godzinkach na pewno.
Tak jest. Do zobaczenia.
Z Bogiem.